Ach, to uczucie, kiedy dostajesz wiadomość od swojego klienta, byłego klienta, który ci pisze, że nie mam już siły bzykać. Cierpię. I wiesz, że on jest kobietą, o której marzył. Kurde, to jest... Za to lubię to, co robię. Za to lubię to, co robię, naprawdę. A. Już. Już problemy techniczne ogarnięte. Jestem. Tak, tak, za to lubię to, co robię. Uwielbiam to uczucie satysfakcji. Wiesz? Bo wiem, że dzięki mnie jakiś człowiek jest teraz szczęśliwy. Jakiś drugi człowiek jest teraz szczęśliwy, a czasami trzeci człowiek jest teraz szczęśliwy. To jest tak zajebiste uczucie, kiedy wiesz, że dzięki tobie ludzie się kochają. Ja wiem, że on marzył o tej dziewczynie. Pisał o niej do, do niej miesiącami. W końcu mówię, napisz, chłopie, po co ona z tobą pisze? Po co ona z tobą pisze? Po co ona z tobą pisze? No jak to po co? Piszę po to, żebyś ty ją elegancko tam, no. Ale jak? Normalnie, tak, tak, tak. Więc widzisz, wy często nie wiecie, jak bardzo jesteście atrakcyjni. Naprawdę nie wiecie, nie zdajecie sobie z tego sprawy. Wierzycie w jakieś bzdury, które ktoś wam sprzedał, jak byliście dziećmi czy nastolatkami. I moją też rolą w trakcie pracy z wami, poczekaj, muszę tutaj yy, położyć statyw. Moją rolą też w trakcie pracy z wami jest to, że wam pewne rzeczy zwyczajnie po ludzku uświadomić i przypomnieć wam o faktach z waszego życia. O faktach z waszego życia. Tak, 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 tak. Dokładnie tak. Że jednak nie jesteście tacy nieatrakcyjni, jak żeście myśleli, że jesteście. Bo widzisz, bo to jest tak często, że komuś musiało zależeć na tym, żebyś ty nie wierzył w to, że jesteś atrakcyjny. Pytanie komu? Czy jest sens obwiniać te osoby? Niekoniecznie. Co to zmieni? Trzeba iść dalej. Ale widzisz, bo mm, dla mnie nie ma czegoś takiego jak beznadziejny przypadek. Są tylko ludzie, którzy się poddali. Jeżeli jesteś w stanie zapomnieć trochę o swoich ograniczeniach, zaufać, skupić się na tym, co, co robisz, skupić się na tym, co chcesz, skupić się na tym, co cię interesuje, skupić się na tym, co dążysz, skupić się na tym, co masz, a nie na tym, co ci brakuje, to będzie ci oczywiście dużo, dużo łatwiej. Na tym właśnie polega ta cała sztuczka. Że ty się musisz skupić na tym, czego chcesz.
I na tym, co masz, a nie szukać chuja, e, nie szukać problemów e, tam, gdzie ich nie ma. Na tym to wszystko polega. Trzeba się na tym skupić, rozumiesz? Mój drogi? Trzeba się skupić na tym, co działa. W końcu zacząć skupiać się na tym, co działa, a nie myśleć o przyszłości. Jeżeli chcesz ugotować rosół, to czy zastanawiasz się, czy będziesz myślał o tym, jak gotowałeś pomidorową ileś tam lat temu? No nie. Jeżeli chcesz jechać do, e, załóżmy, Poznania, to czy planujesz trasę na Rzeszów? No nie. To dlaczego, jeżeli chcesz mieć udane relacje z kobietami, non-stop myślisz o tym, co ci nie wyszło, co jest z tobą nie tak, dlaczego to się nie może udać? Man, man, my brother, my brother. Czosnkowy do tego? No. Żebyś sobie mógł tą, to, trochę tą, ten mentalny posiłek, posiłek trochę ubogacić, bo cały czas mielisz to samo. Cały czas mielisz to samo. I widzisz, i często analizujecie, zastanawiacie się, wydaje wam się, że jak, jak w końcu zrozumiecie, gdzie popełniliście błąd w przeszłości, to już nie popełnicie go w przyszłości. W większości przypadków niestety te błędy do was wracają. Dlaczego? Ponieważ nie nastąpiła zmiana na poziomie zasad, w których funkcjonujecie i ten błąd do was wraca. I w sytuacji newralgicznej problemem nie jest brak wiedzy, tylko problemem jest aplikacja wiedzy. A często jeszcze dodaj do tego to, że wy nie dźwigacie tego emocjonalnie. Jeżeli jeszcze posypiesz to sosem tego, że wielu z was wydaje się, że robi to, co jest logiczne i wam się wydaje, że A plus B da wam C, w relacjach z kobietami A równa się B równa się C. I to jest ta zasadnicza różnica, że wy myślicie, że wy eliminujecie jakiś tam błąd z przeszłości, to dawa on wynik w przyszłości. Niekoniecznie. Jeżeli jesteś tak zwanym umysłem ścisłym, pracujesz na danych, programujesz, jesteś informatykiem, czy robisz inny zawód wymagający bardzo logicznego twojego podejścia do świata, to gratuluję. Może być ci bardzo ciężko w tym, żeby mieć udane relacje z kobietami, bo zwyczajnie nie będziesz wiedział, jak podejść do tego tematu. Będziesz robił rzeczy teoretycznie logicznie. Będziesz powtarzał rzeczy, które usłyszałeś na jakimś kursie online, czy na YouTube, czy jakąś radę, a potem będziesz się dziwił, dlaczego to nie działa. Ja Ci pomogę przekrocz-, przekroczyć to, dlaczego to nie działa. Pod tytułem tego filmu y, klikasz więcej, jest y, opis. W opisie jest link do kursu tysiąc kobiet System, jak chcesz pracować samodzielnie. Jest link do współpracy ze mną indywidualnej, jeżeli chcesz dzia-, jeżeli chcesz najszybciej mieć efekty. E, Jest też link do mojej strony, gdzie masz pogrupowane w menu głównym, lewy górny róg, trzy poziomy kreski, klikasz, wyjadą Ci pogrupowane tematycznie kursy, a jest ich tam z kilkanaście. Plus jest też tam mój blog, więcej informacji o mnie, jest wszystko. Jeżeli Ty cały czas posługujesz się logiką i nie bzykasz, nie wychodzi Ci w relacjach z kobietami, choć jesteś inteligentnym facetem, cenionym na swoim polu zawodowym, robisz fajne rzeczy, przeżyłeś masę fantastycznych przygód, ale kobiet nie ma, napisz do mnie. Pomogę Ci to ogarnąć. To tyle. Bo Ty jesteś niewinny, po prostu Twój styl myślenia nie pasuje do relacji z kobietami. I ja nie mówię, że Ty masz zmienić styl myślenia w całym życiu. Nie, nie, nie. Chodzi o to, żebyś Ty zaczął rozumieć, jak to działa, a nie tylko wiedział.